Serdecznie. Chciałem dzisiaj zaprezentować Państwu bardzo dobrze znane zarówno na rynku profesjonalnym, jak i na rynku amatorskim słuchawki Beyerdynamic DT770 Pro. Ale są to słuchawki w wersji Limited Edition, popularnie określane jako Black, ze względu na to, że są całe czarne. Od wersji standardowych wyróżnia je także inny szyldzik. Mają po prostu tutaj metalowe te szyldziki, chromowane. Wersja taka klasyczna to jest plastik lakierowany na biało. O ile te wersje chromowane widzę, że są bardzo wytrzymałe, to wersja lakierowana na biało no, szybko się wycierają. Pomimo tego, że słuchawki są jeszcze w dobrym stanie, to jeżeli chodzi o techniczne aspekty, o tyle właśnie estetycznie, no to już troszeczkę słabiej wygląda. Także tutaj skupię się teraz, proszę Państwa, na dwóch elementach. Technicznych różnicach tych słuchawek, budowy i brzmieniowych. Najpierw zacznę może od technicznych różnic, od modelu 32 ohmy. Model 32 ohmy posiada oryginalnie prawdopodobnie pady EDT 770S, czyli pady skórzane bez perforacji. Mój model ma dzisiaj pady EDT 770 SG, czyli pady, które posiadają w środku perforację. Tutaj jest ta różnica, już Państwu pokazuję. To jest perforacja, która jest w modelu SG. W modelu S tutaj nie ma dziurek, po prostu nie ma dziurek. Czy ma to wpływ na dźwięk? Ma to wpływ na dźwięk. Dźwięk z perforacją jest troszeczkę mniej basowy, troszeczkę bardziej powietrzny, przestrzenny. Pierwotnie też słuchawki prawdopodobnie nie miały od środka takiego pierścienia ustroju akustycznego. Takie to jest coś, koszyczek plastikowy z filcem. To jest po prostu, to było nałożone na sam głośniczek, jakby dotykało do tyłu do muszli, więc bardzo też wpływało na brzmienie. Mój model nie posiada, specjalnie wyjąłem te koszyczki tak jak było pierwotnie, natomiast pady, tak jak mówiłem, no niestety mam tylko te SG, czyli z perforacją. Troszeczkę to będzie na pewno inaczej brzmiało, może nie jakoś dramatycznie inaczej, ale będzie brzmiało inaczej niż ta wersja pierwotna, to na pewno.
Więc tak, jeżeli chodzi o wersję 80 ohm, wersja 80 ohm posiada już taki koszyczek, nawet troszeczkę inny, on jest taki grubszy, filcowy niż były wcześniej, poprzednio w modelach DT, ten jest taki bardziej delikatny, subtelny. One są takie troszeczkę, nie wiem, czy to będzie dobrze widać na kamerce, one są takie troszeczkę no, grubsze te tutaj, to jest taka grubsza bardziej i filc jest bardziej zbity. I one posiadają pady, a jeszcze wrócimy do modelu 32 ohmy, o kablu zapomniałem powiedzieć. Tam jest kabel prosty, około 1,5 metra, zakończony małym jackiem, nakręcaną wtyczką na 6,3 mm, czyli standardowa taka tutaj właśnie redukcja jest, tak, na tym kabelku. Wersja 80 ohm posiada inne pady, to są pady też zamknięte, ale welurowe. Nazywają się te pady, proszę Państwa, EDT 770 VB. Są czarne i z perforacją. Już Państwu pokazuję, jak to wygląda. Czyli tak, pad jest welurowy, w środku jest perforacja. W środku jest perforacja, ale sam pad, proszę o tym pamiętać, że on wygląda jak na przykład w słuchawkach DT 990, ale to są inne pady. Te pady w słuchawkach DT 990 są wentylowane, to są przewiewne. Te pady pod welurem są szczelne, czyli to jest jakby, słuchawki są faktycznie cały czas zamknięte, naprawdę są zamknięte. Kabel w tych słuchawkach jest długi, 3-metrowy, taki jak prosty, też taki jak w słuchawkach DT 150. No, myślę, że dokładnie taki sam kabelek. No i jeżeli chodzi o różnicę do 32 ohm, to myślę, że tutaj te różnice się kończą. Jeżeli chodzi o model 250 ohm, to posiada dokładnie te same pady, lecz kabel długi, spiralny, taki typowy studyjny kabelek. Nie wiem, już Państwu postaram się tu wyjąć, żeby nie hałasować za bardzo. O, czyli taki klasyczny kabelek spiralny posiadają. Natomiast wersja 250 ohm zastosowali bardzo, bardzo prostą rzecz, a jednocześnie ułatwiającą życie. Już Państwu pokazuję, o co chodzi. Tutaj na muszli jest nacięcie. To nacięcie powoduje, że po prostu idealnie, perfekcyjnie, bez żadnego problemu wkłada się tutaj po prostu pada i się go obkręcając zaciąga na całą muszlę bez żadnego wysiłku, bez szarpania. Jest to naprawdę dużym ułatwieniem.
Z moich jakichś takich już dłuższych właśnie użytkowania tych urządzeń, faktycznie to daje duże ułatwienie. To jest bardzo fajna sprawa, naprawdę. Te proste nacięcie, a naprawdę cieszy. Także to się sprawdza, to jest dobra rzecz. Teraz może skupimy się nad brzmieniem, bo nad tym chyba co najbardziej wszystkich interesuje. I można w sieci spotkać opisy, że te słuchawki brzmią podobnie i że różnią się rozdzielczością. I o ile zgodzę się, że im wyższa impedancja, tym jest ta rozdzielczość faktycznie wyższa i to słychać, o tyle jeżeli chodzi o taką samą sygnaturę brzmienia, to ona jest troszeczkę jednak inna. I słuchawki o najmniejszej impedancji, 32 ohmy, faktycznie tą rozdzielczość mają najmniejszą. Natomiast mają dosyć dużo wysokich tonów, gdzieś na przełomie średnich, wysokich też dużo się dzieje. Można powiedzieć nawet, że ten dźwięk jest taki rozjaśniony, przejaskrawiony troszeczkę, a dzięki temu, że jest go więcej i jest mniejsza rozdzielczość, to ma taką niestety skłonność czasami do sybilizowania, że te takie właśnie sybilanty stają się ostre, syczące, no mają taką przypadłość. Natomiast na drugim krańcu mamy dosyć taki fajny bas, spory. On nie jest może idealny, nie jest hiper perfekcyjny, hiperdokładny, natomiast jest naprawdę w moim odczuciu bardzo przyjemny, tak nie zalewa średnicy i pomijając, że tam czasami takie lekkie boomy tak robi, no to naprawdę fajnie się tego słucha, przynajmniej dla mnie i to niezależnie od muzyki, czy to jest muzyka elektroniczna, czy jakaś jazzowa, czy poważna, czy taki typowy jakiś popik, czy jakieś ostre rockowe klimaty. No ogólnie słuchanie tych słuchawek bardzo daje mi dużo przyjemności. Natomiast jeszcze mogę dodać do tego, że bardzo fajnie współpracują z takim urządzonkiem. Tutaj mam takie coś, to się nazywa FiiO Olympus 2. Bardzo to fajnie razem się jakoś zgrywa i naprawdę daje dużo frajdy. Wersja 80 i 250 już troszeczkę słabiej gra z tym wzmacniaczykiem, ale jest ok. Natomiast wersja 32 ohm bardzo fajnie, bardzo zabawowo, bardzo tak rytmicznie, nogi same tupią, jak się na tym słucha. Naprawdę ja polecam takie połączenie.
Natomiast te słuchawki, jeżeli je wepniemy do jakichś fajniejszych źródeł, na przykład do wzmacniaczy jakichś lampowych typu Espressivo E albo X-Duo TA03S, też grają fajnie. Nawet bym powiedział, że jeszcze fajniej, ponieważ tutaj jeszcze jakby ta góra, skraj pasma, tam gdzie jakieś są wyostrzenia, ładniej to się wszystko tutaj zgrywa, ładniej to się prezentuje. Jest to bardzo fajne granie, dla mnie bardzo takie przyjemne, zabawowe i chociaż przyznaję, że akurat w tym modelu skłania takie do głośniejszego podkręcania. Jakoś noga tupie i chce się głośniej słuchać. No tak to mniej więcej właśnie wygląda z tym modelem. Jeżeli chodzi o walory stereofoniczne i przestrzenne, są całkiem przyzwoite, zaskakująco przyzwoite. Jak na słuchawki zamknięte, nie ma się uczucia, że te poszczególne źródła pozorne dobijają się nam gdzieś w głowie, masakrują. Jest to takie bardzo przyjemne granie, dla mnie przynajmniej, bo to jest też subiektywne oczywiście odczucie, tak? Jest to kwestia też gustu, tak, mojego. Natomiast ogólnie słucha mi się tego bardzo dobrze. Wersja 205, 280, przepraszam, wersja 80 ohm. No gra troszeczkę inaczej, to znaczy jest ciemniejsza, ma spory bas, w moim odczuciu ten bas troszeczkę bardziej, też średni jest taki, wchodzi troszeczkę bardziej, wchodzi troszeczkę na średnicę. No. Jest w połączeniu z ciemniejszą górą, taką bardziej troszeczkę wycofaną i górnym zakresem tonów wysokich. Dźwięk jest taki dla mnie troszeczkę posępny, z uczuciem, że ten bas średni wchodzi troszeczkę w średnicę. Chociaż średnica jest bardzo dopracowana sama w sobie i nawet ładniejsza niż w tej wersji 32 ohm. Wysokie tony też się wydają dokładniejsze, natomiast sam bas, który bardziej się wylewa moim zdaniem, jakby troszeczkę te uczucie takiej przyjemności zaburza znane mi z 32-ohmowych wersji i osobiście jakoś nie, te słuchawki to nie są moje ulubione słuchawki. Natomiast tak jak jeszcze raz podkreślam, bardzo dużo zależy tutaj od gustu, od pewnie też konfiguracji. Słuchawki też włączałem jedne i drugie włączałem do dobrego bardzo wzmacniacza tranzystorowego, do Luxmana L530 i też się bardzo ładnie te słuchawki spisywały, jedne i drugie. Natomiast tak jak mówię, no pewna taka sygnatura brzmieniowa, sposób prezentacji cały czas pozostaje i jakby w tych dwóch wariantach Wersja 32 ohm dla mnie się wydaje bardziej atrakcyjna. Wersja teraz, jak brzmi wersja 250 ohm, pewnie Państwo się zastanawiają. No, ona brzmi, jest cały czas jakieś podobieństwo, tak? Mamy jakieś podobieństwo, natomiast bardziej tutaj dziś szukam pewnej takiej komunikacji między modelem 32 ohmy a 250, jeżeli chodzi o sposób prezentacji. Jest bas, jest takie rozjaśnienie, jest przełom wysokich, średnich jest dosyć dużo, wysokich jest też dosyć dużo. Natomiast jest większa rozdzielczość, czyli jak pojawiają się dźwięki, jakieś takie właśnie sybilanty, to jakoś lepiej to brzmi, mniejsza jest skłonność do sybilizacji, chociaż i owszem jest tutaj, mogą się pojawiać, więc dla osób, które są szczególnie wrażliwe na tym paśmie, może to wydawać się troszeczkę męczące. Natomiast bas jest mniejszy niż w wersji 80 ohm i jest mniejszy niż w wersji 32 ohm. Co nie znaczy, że go nie ma, bo jest i on schodzi nisko, on potrafi naprawdę pięknie mruknąć i czuć ten bas, że tak powiem, prawie że ciałem, ale nie jest tak aż obfity jak na pewno jak w wersji 80 ohmowej i myślę, że troszeczkę mniejszy niż w wersji 32 ohm. Natomiast on jest taki fajnie wyciągnięty w dół i tak jak mówię, potrafi zamruczeć bardzo ładnie, chociaż w wersji 80 i 32 też. Natomiast w połączeniu z taką wyższą rozdzielczością, no, brzmi to dla mnie bardzo fajnie i te słuchawki na przykład lubię słuchać ciszej troszeczkę. Fajnie się wtedy te wszystkie różne pozorne źródła mi rysują i ten bas też bardzo ładnie gra. Czyli jest różnica taka zasadnicza między tą wersją 32 ohm a 250. Wolę słuchać ją troszeczkę ciszej. Pięknie brzmi na wzmacniaczach lampowych, bardzo ładnie. No, na Luxmanie L530 też. Zresztą tutaj chciałem podkreślić jedną rzecz. Ja też wpinałem te wszystkie słuchawki do różnych urządzeń, do laptopów jakichś, nie, na przykład do Asusa UX410 czy do Samsunga NP550PC i w sumie to nawet ta wersja 250 ohm według mnie grała ok. Oczywiście w laptopach da się zauważyć, że te wyjścia nie mają tyle prądu i ten dźwięk nie jest aż taki, prawda, dynamiczny i spektakularny, jak można uzyskać ze wzmacniaczy lampowych czy dużej takiej tranzystorowej integry. Natomiast da się to słuchać. Ja osobiście mogę słuchać i wszystkich wersji, wpiąć je do zwykłego laptopa i słuchać. Z tym, że no tak jak mówię, no nie ma tutaj, nie uzyskamy tutaj największej wydajności takiej, jaką można uzyskać na tych słuchawkach.
I tak podsumowując, to tak jak mówię, dla mnie wersja 32 ohm i wersja 250 są bardziej interesujące. Wersja 80 ohm potrafi mnie troszeczkę przytłaczać, natomiast jest to taka dosyć moja cecha pewnie indywidualna i myślę, że każdy dobrze, żeby sobie takie rzeczy sprawdził i porównał osobiście te słuchawki, albo przynajmniej posłuchał danego modelu, zanim go zakupi, bo mogą Państwo inaczej to odbierać. Ja na przykład nie jestem wielkim fascynatem słuchawek Sennheiser HD 600 i czy HD 580, czy HD 650. No one są dla mnie takie troszeczkę, mają troszeczkę górę przygaszoną, ta przygaszoną przestrzeń jest troszeczkę taka, nie taka jak lubię i nie mają takiego drive'u na basie, bo bas jest tam, może ogólnie dźwięk jest bardziej taki poukładany, elegancki można powiedzieć, wyważony, natomiast brakuje dla mnie pewnego uderzenia w basie, brakuje takiego większego rysowania przestrzeni, czy takiego oddechu powietrza. A w Beyerdynamikach, chociaż to są słuchawki zamknięte, czyli jakby całkiem inny profil powinien być brzmieniowy, jednak ten oddech jest dla mnie bardziej zauważalny i powietrze, więc brzmią paradoksalnie przeciwnie do tego, jak powinny brzmieć, jeżeli chodzi o prezentację przestrzeni, czy jakieś takie kreowanie powietrza, że po prostu ta wersje zamknięte Beyerdynamika wydaje mi się troszeczkę bardziej dla mnie otwarte niż wersje HD 600 czy 650 Sennheisera. Natomiast tak jak mówię, każdy je troszeczkę inaczej słyszy, każdy troszeczkę inaczej odbiera to wszystko, więc Państwu zostawiam raczej to do oceny, kto co lubi. Ja osobiście na przykład bardzo lubię właśnie te dwie wersje tych słuchawek wpięte szczególnie do wzmacniaczyka lampowego, dobrego, przyjemnego, albo no, do jakiegoś fajnego tranzystora. A jeszcze nie powiedziałem Państwu o źródle, jakie podpinam do tego. No więc jest to albo zlampizowany, bez filtrów cyfrowych Marantz CD60, bardzo, bardzo fajna konstrukcja, albo Marantz CD52 MK2 Special Edition. Do tego jest podłączona po koncentryku przetwornik cyfrowo-analogowy zwany potocznie lampucerą, czyli przetwornik cyfrowo-analogowy firmy Cirrus Logic. I tutaj już Państwu mówię, czy ja sobie gdzieś to zapisałem.
Nie zapisałem sobie. No Cirrus Logic, Lampucera. Na pewno Państwo znają dobrze to. No i tyle. Dziękuję bardzo za oglądnięcie do końca. Zapraszam ponownie. Myślę, że mam dużo ciekawych modeli słuchawek, dużo różnych urządzeń też się przewijają przez ręce i myślę, że jeżeli Państwu się spodoba, to jest mój pierwszy program, tak, jeżeli się Państwu spodobają się te moje oceny, to myślę, że będzie się pojawiało dużo więcej takich filmików. W takim razie dziękuję bardzo. Do widzenia.